Infinix w Polsce poczyna sobie coraz lepiej. Musicie przyznać, że coraz więcej słyszy się o jego smartfonach, a Infinix Note dwanaście Pro naprawdę ma potencjał i to są moje pierwsze wrażenia z tym urządzeniem. Myślę, że dowiecie się kilku ciekawych rzeczy. Ja też w sumie w paru momentach się zaskoczyłem. Rynek przyzwyczaił nas do pewnej jakości smartfonów w danej klasie cenowej. Infinix Note dwanaście Pro nie wybija się tutaj jakoś specjalnie. Na pewno warto odnotować, że jest to urządzenie po prostu wykonane bardzo solidnie i tworzywo, które znajdziemy z tyłu i na ramkach, ani niespecjalnie reaguje na nacisk, ani też nie wydaje się, by mogło szybko ulec zarysowaniu. Po prostu prezentuje się solidnie, a i też całe urządzenie trzyma się bardzo pewnie. Do tego dochodzą przyciski, które bardzo przyjemnie klikają i ogólny wygląd telefonu, który trzeba przyznać jest dość minimalistyczny, mimo tej dużej wyspy aparatów, ale jednocześnie na tyle wyróżniający się, by po prostu było wiadomo, że mamy do czynienia ze smartfonem Infinixa i mamy do czynienia ze smartfonem nowym. Matowy, ale jednocześnie brokatujący tył błyszczy się świetnie i też radzi sobie z odciskami. Jeżeli chodzi o ramki, to one niespecjalnie łapią jakiekolwiek ślady. No i całość ma też nie tak duże obramówki dookoła ekranu. To jest zaskakujące o tyle, że mamy tutaj diodę doświetlającą przy zdjęciach selfie, a mimo tego te ramki naprawdę nie są duże i w tej klasie cenowej spotykałem się z wieloma smartfonami, które mają no zauważalnie większe te ramki. Na dole znajdziemy U S B C, gniazdo słuchawkowe oraz maskownicę jednego z dwóch głośników, bowiem tak znalazł tutaj się system stereo i to system stereo, który wydaje mi się gra lepiej niż w Infinixie Hot jedenaście S, którego nie tak dawno testowałem. Tak więc kolejny progres, kolejny plus dla tego producenta i faktycznie wydaje mi się, że te smartfony będą po prostu coraz lepsze. A jeżeli odniesiemy go do całości rynku i obecnej sytuacji ekonomicznej, to naprawdę nie wygląda to aż tak źle. W cenie tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dostajemy smartfon, który ma osiem gigabajtów ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dysku. Tak naprawdę opcji dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów w tej klasie cenowej nie ma zbyt wielu, a dodajmy do tego, że do Infinixa możemy jeszcze dołożyć kartę pamięci. Tak więc wtedy już naprawdę robi się konkretny zestaw na wszystkie pliki, jakich w ogóle potrzebujecie na smartfonie. Oczywiście nie tylko dobre wykonanie jest potrzebne do tego, by przebić się do świadomości użytkowników. Infinix na start dodaje etui do tego telefonu, a na front nakleja folię. Ja ją zdjąłem na potrzeby testowania, po to, by zobaczyć, czy ekran się rysuje i powiem Wam, że tak naprawdę nie widzę tutaj żadnych rys, które byłyby w znaczącym rozmiarze. Być może jakaś jedna, dwie mikroryski, natomiast to są rzeczy dość normalne. No i nie bez powodu ta folia jest dodana na start. No ale właśnie, ekran sześć przecinek siedem cala, rozdzielczość Full H D plus, jest to matryca AMOLED, tak więc wydaje mi się, że pod tym względem wszystkie rzeczy, których moglibyśmy spodziewać się w tej klasie cenowej, zostały spełnione. Odświeżanie sześćdziesiąt herców może jest tym elementem, który jednak wzbudza pewną konsternację. Z drugiej jednak strony iPhone za pięć tysięcy złotych też ma odświeżanie sześćdziesiąt herców. Jakoś tam ludzie aż tak bardzo nie narzekają. Ja po prostu rozumiem, że to jest jakaś decyzja, która pozwoliła po pierwsze oszczędzić na cenie, a po drugie oszczędzić na baterii. Tutaj w ogóle jestem zachwycony baterią. Wziąłem ten telefon na wyjazd i tak naprawdę korzystałem trzy godziny w pociągu z L T E. Oprócz tego wcześniej jeszcze trochę oglądałem rzeczy, potem korzystałem z godzinę z tego telefonu tam, gdzie byłem, potem wracając jeszcze trzy godziny i tak naprawdę podczas tego czasu słuchałem muzyki, pisałem recenzje i cały czas były włączone dane, bo to nie była muzyka zapisana na telefonie.
tylko ciągle pobierana przez serwis streamingowy. Tak czy inaczej, konkluzja jest taka, że bateria pięć tysięcy miliamperogodzin bez problemu poradziła sobie z takim czasem korzystania, siedem godzin na włączonym ekranie na L T E to jest świetny rezultat. A jak dodamy do tego ładowanie o mocy trzydziestu trzech watów, to po pół godzinie mamy pięćdziesiąt trzy procent energii i w ciągu godziny odzyskujemy już dokładnie dziewięćdziesiąt trzy procent. No i to nie jest taki zły rezultat, bo w tej klasie zdarzają się wolniejsze ładowarki, ba, zdarzają się telefony, które ładowarek już nie mają. I cała dygresja o baterii sprawiła, że nie powiedziałem w końcu o tym ekranie AMOLED, jaki on jest. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że nie ma tutaj większych wad, to znaczy jasność maksymalna jest na dobrym poziomie, wystarczającym, by odpisać na wiadomość w symulowany słoneczny dzień, bo oczywiście już nie ma słońca w tym kraju, trzeba było sobie lampy zapalić, żeby stworzyć ten efekt. Nie jest to ekran też aż tak bardzo refleksyjny, żeby właśnie był problem z tym odpisywaniem i to warto docenić. W dodatku po założeniu folii ten efekt jeszcze trochę się poprawia. A poza tym no, mamy tutaj małe ramki, mamy tutaj AMOLED, więc oszczędność jak najbardziej jest. Widać, że Infinix Note dwanaście Pro pięć G jest stworzony pod takiego europejskiego użytkownika. Mamy tutaj bardzo szybki czytnik linii papilarnych, naprawdę szybciutko to wszystko odblokowuje. Jest też odblokowywanie twarzą. Mamy tu także do czynienia z N F C, co na pewno się przyda, a w połączeniu z ekranem AMOLED na pewno docenicie głośniki, które tutaj są, bo jest to system stereo. No i też wydajność nie jest na najgorszym poziomie. MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć to jest nowy procesor w ofercie producenta, sześcionanometrowa jednostka i trzeba przyznać, ja jestem zaskoczony wynikami benchmarków, bo jest to gdzieś poziom Snapdragona sześć dziewięć pięć. Oczywiście tutaj nie mówimy o dostępie do sieci pięć G, ale o ogólnej pracy i naprawdę jeżeli chodzi o taką wydajność w grach, to po pierwsze nie jest gorąco, po drugie wydaje mi się, że jest lepiej niż w Snapdragonie sześćset osiemdziesiąt, który pojawia się w konkurencyjnych modelach. No i po prostu ten telefon pod tym względem na pewno sobie poradzi. Myślę, że większość gier bez problemu odpalimy na średnich ustawieniach. To, o czym warto pamiętać przy okazji nowego Infinixa, to to, że startuje z Androidem dwanaście i nową wersją nakładki. Tutaj mamy X O S w wersji dziesięć kropka sześć. Ja muszę przyznać, że wizualnie ta nakładka znacząco się poprawiła, błędów z tłumaczeniami już praktycznie nie ma i też jeżeli chodzi o jakiekolwiek rzeczy, które mogły się tutaj zmienić, to raczej zmieniały się one na lepsze, tak jak na przykład pasek powiadomień, który wydaje mi się teraz jest bardziej nowoczesny, bardziej czytelny. Też jeżeli chodzi o ustawienia, łatwiej jest to wszystko znaleźć i jeżeli chodzi o aplikacje dodane przez producenta, tak, tych jest sporo, część z nich może jest niepotrzebna, ale można to sobie tak naprawdę ukryć, odinstalować i zrobić z tym po prostu wszystko, żeby nie było widoczne. A te aplikacje, które są, stały się po prostu bardziej kompetentne, bardziej wyposażone w funkcje. Oczywiście warto docenić, że osiem gigabajtów RAMu możemy jeszcze rozszerzyć swapem, czyli wirtualnym RAM-em z pamięci ROM, więc wtedy mamy trzynaście gigabajtów. No i warto z tego miejsca także docenić motywy, które możemy nawet tworzyć samodzielnie i możemy wgrywać jakieś gotowe pliki, jeżeli mamy takowe, ale też możemy wybrać jedne z wielu, które są dostępne w sklepie Palm Store. A jeśli chodzi o zdjęcia, mamy tutaj główny aparat sto osiem megapikseli, który jest wspomagany przez aparaty dla sztucznej inteligencji i dla trybu portretowego. Z przodu zaś szesnaście megapikseli z wartością przesłony f dwa zero i pierwsze wrażenia z tymi zdjęciami są takie, że Infinix tutaj nie stara się tworzyć na nowo kolorów, co mnie się bardzo podoba. Ja jednak lubię, jeżeli zdjęcia mają bardziej nawiązujące do rzeczywistości barwy. Tutaj akurat tryb sztucznej inteligencji nie jest aż tak przekręcający te barwy.
Natomiast zdjęcia mają też szeroką rozpiętość tonalną, H D R włącza się w dobrym momencie. W trybie nocnym wydaje mi się, że tutaj będzie trzeba naprawdę mieć stabilną dłoń, żeby te zdjęcia były też ostre, ale jeśli chodzi o rozjaśnianie tych zdjęć, jeśli chodzi o dodawanie detali, to wszystko odbywa się w taki naturalny sposób. Nie po to, żeby to było nadmiernie wyostrzone, tylko raczej, żeby wyglądało po prostu sensownie. No i myślę, że selfie też mają swój potencjał, na pewno widać dużą szczegółowość, na pewno na pierwszy rzut oka prezentuje się to też dobrze pod względem kolorów. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na start za Infinixa Note dwanaście Pro. Można by powiedzieć, że tak, z jednej strony to wysoka cena, bo pewnie ktoś teraz wymieni listę pięćdziesięciu używanych urządzeń, tylko że mamy teraz końcówkę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O te używane urządzenia jest bardzo trudno, często nie pochodzą one z oficjalnych źródeł, nie wiem nawet czy legalnych. A tutaj mamy Infinixa, który naprawdę pod wieloma względami jest po prostu dopracowany, a przynajmniej sprawia takie pierwsze wrażenie. Także jeżeli jesteście ciekawi tego urządzenia, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja oczywiście zapraszam Was do obserwowania wideotestów w mediach społecznościowych, tak samo jak i zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów. Cześć!